Kamil, no, Kamil już prezentował u nas e, ostatnim razem, razem z Tomkiem Onyszką e, też pokazywali rzeczy związane z kolei z governance'em. E, Kamil na co dzień pracuje właśnie w firmie Predica, gdzie jest, e, można powiedzieć, konsultantem czy pasjonatem nawet też automatyzacji clouda, tak? Kamil, też kilka słów o sobie powiedz i, i, i zaczynaj. Nie?
Jazda, tak, dobra. Okej, no więc tak jak powiedziałeś, nazywam się Kamil Więcek i pracuję w firmie Predica jako konsultant Infrastructure i Azure. Na co dzień pomagam klientom w implementacji rozwiązań opartych o Azure, no a co za tym idzie w osiąganiu ich celów biznesowych. Od niedawna z kolegą z firmy, z Arturem, bloguję również, znajdziesz mnie na Automate Guru. Dobra, o czym dzisiaj opowiem? No to będą to krótkie piętnaście minut, takie introduction do logów na platformie Azure. No i mam nadzieję, że nikt się nie obrazi, że na samym początku powiem, co to jest log, więc będzie to jakiś dziennik, zapis dotyczący informacji o zdarzeniach i działaniach, które dotyczą jakiegoś konkretnego systemu informatycznego. Może ktoś rozpoznaje, co jest w prawym dolnym rogu, to może wrzucić na czat. I teraz o czym będziemy dzisiaj rozmawiać? Więc Azure dostarcza nam pewnego rodzaju logów na poziomie tenanta, subskrypcji i zasobów i właśnie o tych platformowych logach troszeczkę opowiem. Potem wspomnę o tym, w jaki sposób te logi można magazynować, od czego uzależnić wybór tego w cudzysłowie magazynu i w jaki sposób zagwarantować sobie, żebyśmy te logi mieli dostępne, żeby one były zbierane. Oprócz tych logów e, oczywiście są jeszcze logi aplikacyjne, są logi systemu operacyjnego, jeżeli zainstalujemy odpowiedniego agenta, niezależnie od tego, czy będzie to wirtualna maszyna, jakiś fizyk w naszym on-premisowym środowisku, czy w innym cloudzie, możemy zainstalować agenta i również zbierać logi z samej maszyny. Możemy też jakieś własne źródła tych logów ustawić, natomiast o tym nie będziemy dzisiaj rozmawiać, skupimy się na tych logach stricte z platformy. No i jeszcze zazwyczaj jak coś robimy, to warto mieć uzasadnienie dlaczego lub bardziej tak wprost po co. Więc tak, przede wszystkim ze względu na to, żebyśmy mogli analizować to, co już się wcześniej stało. Większość z tych logów ma jakąś krótką retencję, więc jakby doraźnie będziemy mogli sobie sprawdzić, kto co zrobił. Natomiast jeżeli chcemy mieć możliwość zrobienia tego po jakimś dłuższym czasie, no to musimy zagwarantować sobie zbieranie tych logów.
No i prawda jest też taka, że nie do końca zawsze wiadomo, co i kiedy nam się przyda, więc w wielu przypadkach warto nawet z pewnym nadmiarem zbierać, co tylko się da. Jeżeli chodzi o to, jak ma się to do metryk, logów aplikacyjnych i logów systemu operacyjnego, no to te logi platformowe będą stanowiły świetne uzupełnienie do tego, co już zebraliśmy w ramach metryk, logów aplikacyjnych i logów systemu i da nam to taki pełen pogląd na to, co dzieje się z naszym środowiskiem. No i mamy też możliwość zrobienia czegoś takiego jak, powiedzmy, konwersję logów na metryki. Załóżmy, że pytamy, ile razy jakiś, jakieś zdarzenie, logowanie nieudane na przykład, odbyło się dla danego użytkownika w ciągu ostatnich kilku minut. No i takie coś tworzy nam tak naprawdę wartość liczbową. No i na tej podstawie możemy również dokonywać pewnej e, inwestygacji w obszarze takim detekcji anomalii, tak? I jeżeli chodzi o klientów, z którymi najczęściej mam okazję współpracować i którym doradzać, to robimy dla nich projekty governance'owe. Oni są na etapie adaptacji chmury i najczęściej zanim powstaną pierwsze workloady w chmurze, zanim rozpoczniemy jakąś migrację konkretnych aplikacji, to chcemy, żeby zagwarantować, żeby wszystko, co tylko da, się da, zostało zbierane i w odpowiedni sposób archiwizowane. Zaczniemy od zbierania logów na poziomie tenanta i mówimy tutaj o Azure Active Directory. Mamy tutaj do czynienia z dwoma logami, Sign-ins i Audit Logs. Pierwsze z nich mówią o tym, gdzie użytkownicy z naszego Azure A D się logowali, do jakich aplikacji. Drugi mówi o wszystkich usługach, które są z naszą tożsamością powiązane i zdarzeniami związanymi z zarządzaniem tymi usługami. Domyślnie, jeżeli korzystasz z Azure A D w wersji Premium jeden lub dwa, no to retencja tych logów wynosi trzydzieści dni. Logi te możesz przeglądać, wchodząc po prostu do Azure Active Directory i zaglądając w odpowiednie miejsce Sign-ins albo Audit Logs. No i teraz co znajdziesz w tych logach? Więc przede wszystkim kto, czyli User Principal Name, do jakiej aplikacji się próbował zalogować. I tutaj w szczególnym przypadku aplikacją jest oczywiście Azure Portal, ale może jeżeli twoja tożsamość wykorzystywana jest dla innych aplikacji typu Skype, Exchange, to oczywiście Exchange Online, no to oczywiście też te logi tutaj się pojawią. Będziemy mieli informacje na temat tego, jaka była lokalizacja osoby, która się logowała, no i jaki był status tego logowania. Co więcej, jeżeli logowanie odbywało się przez przeglądarkę, no to uzyskamy informację na temat, jaka to była przeglądarka, jaki system operacyjny. Jeżeli podczas logowania na, na to logowanie została nałożona jakaś polisa Conditional Access, to również uzyskamy informację na temat tego, jak te polisy, z jakim rezultatem zostały przetworzone.
Kolejną częścią to są oczywiście audit logi. Tak jak powiedziałem wcześniej, są one związane z zarządzaniem samym Azure A D i usługami powiązanymi z tożsamością. I również kiedy wystąpiło jakieś zdarzenie, jakiej usługi dotyczyło, co dokładnie się stało, jaki był status, kto był inicjatorem tego zdarzenia i kogo lub czego te zdarzenie dotyczyło. Zaraz będą dokładniejsze przykłady. W zależności od tego, jakiego serwisu dotyczy log, no to mamy odpowiednie tam zdarzenia, które mogą wystąpić. No i tymi serwisami jest ich tutaj cała lista, ale między innymi jest to na przykład Conditional Access, Privileged Identity Management, Access Review i kilka innych. Każda ta kategoria tych logów, jakie tam są zbierane, są zależne od tego, jaki to jest serwis. Tutaj przykład kilku takich matchowań. Na przykład dla Core Directory, gdzie pewnie tych logów będzie najwięcej, mamy informacje na temat tego, czy ktoś zarządza użytkownikami, na przykład czy utworzył użytkownika, czy utworzył grupę, czy przypisał jakąś rolę. Te informacje tutaj w tym logu audytowym się znajdą. Jeszcze kilka przykładów, na przykład taka usługa jak Invited Users. No i tutaj mam wpis, który mówi, że ja, jakby moje konto zostało jako guest zaproszone do tego tenanta, kiedy to się odbyło i kiedy ja potwierdziłem to zaproszenie. Jeżeli chodzi o Core Directory, to tutaj taki prawie że klasyczny przykład, czyli utworzenie użytkownika, dodanie, dodanie roli, utworzenie grupy. Tutaj takie rzeczy możemy też trackować. No i jeszcze jeden przykład z Privileged Identity Management. Tutaj ja y, wnioskowałem rolę Global Administratora, żeby wykonać jakieś operacje administracyjne. Jest tutaj nawet opisany powód, który ja podałem podczas tego wniosku. Generalnie co jeszcze? Kto i kiedy przypisał jakąś konkretną licencję, został właścicielem grupy, zmienił hasło, zmiana członkostw w grupach. Mamy tutaj też informacje dotyczące naszej aplikacji, czyli kiedy je utworzono i modyfikowano, i informacje dotyczące tworzenia service principali. Teraz zejdziemy o poziom powiedzmy jeden niżej, czyli na poziom subskrypcji. No i tutaj mamy do czynienia z activity logami. Kilka kategorii, dokładnie chyba siedem, jak dobrze pamiętam, które z logami, które tutaj znajdziemy. Pierwsza z nich to logi administrative. No i znamy, znajdziemy tutaj informacje na temat wszelkiego rodzaju akcji typu tworzenia, usuwania zasobów i akcji związanych bezpośrednio z samym zasobem, jak na przykład restart wirtualnej maszyny. Znajdziemy tutaj też informacje na temat zmian w R B A C-u, tworzenia V netów, usuwania peeringów i wiele innych związanych z samymi zasobami. Jeżeli w naszej subskrypcji jest jakiś zasób i jakby tego zasób jest takiej, tego typu, że dotknęła go jakaś globalna awaria, no to w Service Health nas o tym poinformuje. Przykład Azure S Q L Database odnotowuje jakieś problemy z działaniem w West Europe, no i tutaj taki wpis w logu wtedy się pojawił. Dostępność i niedostępność naszych zasobów w ramach kategorii Resource Health.
Jeżeli po stronie Azure Monitora ustawiliśmy jakieś alerty i ten alert jakby zostanie wygenerowany, no to również pojawi się wpis, wpis w logu. Informacje na temat autoskalowania naszych zasobów, a także rekomendacje pochodzące z Azure Advisora i logi pochodzące z Azure Security Center, jeżeli, jeżeli, mam, jeżeli z nich korzystamy. I tutaj konkretny przykład policy, czyli tak, ja próbowałem utworzyć tutaj jakiś zasób i mam w logu informację o tym, że polisa, efekt polisy był deny i ona zablokowała mi możliwość utworzenia takiego zasobu. Gdy wejdę w szczegóły, to zobaczę, że zasób, który próbowałem utworzyć, był, nie był na liście, nie był próbowany, nie próbowałem go utworzyć w regionie, w który jest dozwolony w ramach, w ramach policy. I teraz przejdziemy jeszcze bliżej samego, samego workloadu, czyli logi diagnostyczne już na poziomie samego zasobu. I tutaj bardzo warto zaznaczyć, że to, jakie logi i czy w ogóle są, decyduje o tym, jakiego typu jest zasób. Nie każdy z nich produkuje logi i nie każdy też z tych zasobów udostępnia metryki, także należy się temu przyjrzeć po stronie dokumentacji. Można też zwyczajnie wejść i w portalu na samym zasobie kliknąć Diagnostic Logs, żeby zobaczyć, jakie, jakie logi są wspierane. No i tutaj przykład Key Vaulta. No i w ramach Key Vaulta będziemy mieli dostępne logi audytowe, czyli kto, kiedy tworzył sekrety, pobierał, z jakiego adresu I P i tak dalej. Kolejny przykład, czyli podłączamy nasz, nasz hub ażurowy do środowiska on-premises, spinamy site-to-site V P N-a, a przedtem załączamy sobie logi diagnostyczne z Virtual Network Gatewaya. I okazuje się, że nie umiemy podnieść naszego tunelu, zaglądamy w logi, no i tutaj mam informacje, które dostarczają mi te logi, że jest jakiś problem z polisą, czyli gdzieś trzeba zmodyfikować ustawienia dotyczące samej, samego I P seka na przykład. Idąc dalej, i tu przykład nie jest przypadkowy, więc tak, przy-, przykład, zbieramy logi z Network Security Grupy. Załóżmy, że nie mamy problem jakiś z uzyskaniem dostępu do naszej aplikacji. Wydaje się, że jest to problem, powiedzmy, sieciowy, bo nie widać nic w logach samej aplikacji, nie widać też nic od strony systemu operacyjnego. Podejrzewamy, że jest to N S G. No i tutaj są takie defaultowe logi, które możemy uzyskać, mając diagnostykę załączoną na poziomie N S G. Niestety nie ma tutaj na przykład informacji o źródłowym I P.
I gdzie taką informację możemy uzyskać, żeby mieć jakby większy wgląd w to, co naprawdę się działo? Więc po stronie Network Watchera możemy załączyć N S G Flow Logs. No i działa to w ten sposób, że logi trafiają na storage account, a my możemy określić...
Kamil?
Tak, jasne?
Kamil, sorry, że ci zawracam głowę. Wiesz co, bo parę osób pisze, że coś się tam nie widzi twojego ekranu, ale ty świetnie, znaczy ty prezentujesz, ja to widzę. Słuchajcie, czy ktoś jeszcze oprócz Tomka Gołaszewskiego nie widzi? Bo mi się wydaje, że jest wszystko, jest wszystko okej. Tylko Tomek, to tak jak napisał Maciek, weź się rozłącz i podłącz i po prostu będziesz pewnie widział, bo, bo Kamil dobrze, znaczy to wszystko widać przynajmniej u mnie.
Zgadza się, też widzę.
Okej. Dobra, to, to Tomek.
Gdyby był jeszcze problem, to mogę też próbować przełączyć i ten, nie ma żadnego...
To myślę, że nie.
Nie, nie, Kamil, to nie po twojej stronie jest. Ja myślę, że to...
To po twojej stronie tak się dzieje, ja też tak mam z jednymi z klientami, że po prostu jak się łączę, to nigdy nie zobaczę ich szerowania pulpitu. Przypadłość, to feature jest Teamsów, to jest taki feature.
Okej, możesz kontynuować, Kamil.
Ok, więc skończymy na tym, że po stronie Network Watchera streamujemy wszystkie logi do storage accounta i z interwałem raz na dziesięć minut jakby forwardujemy je do Log Analyticsów i tutaj możemy już jakieś bardziej zaawansowane query zrobić. I tak jak wcześniej niezbyt szczegółowe były te logi, no to tutaj widać już znacznie więcej, czyli źródłowy i docelowy adres I P, port. Tutaj te logi kuszą się o to, żeby określić, jaki protokół zarówno w warstwie czwartej, jak i w warstwie aplikacyjnej został, został użyty i jakie dokładnie reguła w N S G została tutaj zastosowana. No i teraz, jako że projekty, które dostarczamy, one są bardzo mocno zautomatyzowane, więc gdyby pozostawić sytuację jakby tak jak, tak jak do tej pory opisaliśmy, to od strony logów w Azure zobaczymy, że jakiś serwis principal tworzy u nas zasoby. Natomiast nie jest to pełny pogląd na to, co dzieje się w naszym środowisku, bo gdzieś tam wcześniej, począwszy od zrobienia jakiegoś taska, poprzez napisanie kodu, poprzez zatwierdzenie pull requestu, to jest ten proces, który dzieje się wcześniej, zanim, zanim coś zostanie utworzone w Azure. I do tej pory miałem nawet sam okazję robić takie, taki dodatkowy mechanizm, który odpytywał te logi audytowe z Azure DevOpsa i streamował je do Log Analyticsów, ale ta funkcjonalność jest już tak naprawdę wbudowana, więc też zachęcam Was do tego, żeby, żeby z tego korzystać, bo to jest tak naprawdę pełny pogląd na to, na to, co dzieje się z naszym środowiskiem. I teraz, gdzie możemy kolekcjonować te logi? No i jakby cel, gdzie, gdzie chcemy kolekcjonować, musimy uzależnić od tego, co chcemy osiągnąć. Jeżeli chcemy uzyskać długą retencję, no to musimy wybrać storage account. No to może być długa retencja, ale również i tania. Log Analytics na ten moment pozwala nam na dwa lata trzymania logów w Log Analyticsie. Jeżeli ze względów na wymagania regulatora potrzebujesz dłuższego albo po prostu chcesz mieć dłużej te logi, no to musisz zdecydować się na storage accounta.
Jeżeli natomiast chcesz dokonywać bardzo fajnej analizy przy użyciu Kusto Query Language, może chcesz się zintegrować z Sentinelem, jeżeli chcesz w oparciu o logi budować alerty, jeżeli chcesz wizualizować to, co się dzieje, jeżeli chcesz mieć jedno centralne miejsce, z którego korzysta nawet kilka zespołów i odpytuje o, za, o, o, o logi dotyczące swoich zasobów, ponieważ w Log Analyticsie zasoby są tagowane poprzez Resource I D, więc możemy nawet wiele zespołów wpuścić do Log Analyticsów. Jeżeli uprawnienia są odpowiednio pokonfigurowane, to oni zobaczą tylko te logi, które dotyczą ich workloadów. No to naturalnym wyborem wydaje się Log Analytics. Jest to fajne rozwiązanie. Zachęcam, żeby się nim pobawić. No, jeżeli twój cel jest dokładnie taki sam, ale masz już swój ulubiony zestaw zabawek, no to możesz skorzystać ze streamowania logów do Event Huba. No i większość rozwiązań firm trzecich, znaczy najpopularniejsze rozwiązania firm trzecich wspierają pobieranie z Event Huba tych logów i zaciąganie do, do, do swojego rozwiązania. Tam będziesz mógł odpytywać te logi w taki sposób, jak, jak obecnie to robisz. No tutaj bardzo warto wtedy przyłożyć się do tego, żeby zapewnić dobry standard nazewniczy, bo o ile w Azure mamy dostęp do tagów i wszystkich innych detali dotyczących samego zasobu, to w środowiskach on-premises może i w tych logach może nie wyglądać to już tak dobrze. Co więcej, te rozwiązania firm trzecich, Event Hub jest jedną z najczęściej metod, którymi możemy się integrować z Azure. Musisz dobrać odpowiedni plugin, ale to jeżeli zarządzasz takim rozwiązaniem u siebie, to pewnie, pewnie doskonale wiesz. No i teraz ostatnia część, czyli jak zagwarantować sobie, żebyśmy te logi zbierali. Więc po stronie Azure A D jedna firma to zazwyczaj jeden tenant, więc zakładam, że jednorazowe załączenie tych diagnostic logs i określenie retencji celów zagwarantuje Ci, że będziesz te logi zbierał. Jeżeli chodzi o poziom subskrypcji, czyli activity logi, no to tworzenie subskrypcji nie jest takim czymś, co dzieje się jakby co chwilę najczęściej, tak? Więc po pierwsze masz możliwość dodania do tego procesu tworzenia subskrypcji, czyli na przykład jeżeli jesteś klientem, klientem klasy Enterprise, w jej portalu zostaje tworzona czy to ręcznie, czy automatycznie subskrypcja, no to następnie należy zapewnić, żeby te logi diagnostyczne zostały tutaj załączone i żebyśmy te activity logi zbierali. Są też dwa stare sposoby, czyli log profiles i log analytic workspace data source. Natomiast jeżeli governujesz swoje środowisko, no to najprawdopodobniej powinieneś wykorzystać Azure Policy i wykorzystać Deploy if not exist. Wtedy za każdym razem, kiedy powstanie nowa subskrypcja, te logi będą automatycznie zbierane. Jeżeli chodzi o same zasoby, No to po pierwsze, ty musisz wiedzieć, co chcesz zbierać. Może to wynikać jakoś z twojego doświadczenia. Możesz też określić, że na samym początku będziesz zbierał wszystko. I teraz załączanie tych diagnostycznych logów na poziomie zasobu może odbywać się od razu jakby razem z deploymentem konkretnego rozwiązania. Czyli załóżmy, że tak jak tutaj tworzymy, e, tworzymy tutaj w tym przypadku Virtual Network Gateway i jednym armem i drugim zasobem, który, który tutaj deployujemy, to są te Diagnostic Settings. Natomiast jeżeli chcesz globalnie na poziomie całej organizacji e, zapewnić, żeby wszystko było zbierane w ten sam sposób, no to możesz oczywiście też tutaj wykorzystać Azure Policy. I tutaj staje się to odrobinę tricky, bo y, tak naprawdę per każdy typ zasobu musisz mieć przygotowany takiego arma. Tak? Tego arma oczywiście możesz potem w deploy if not exist sobie wykorzystać. Więc tak naprawdę to, co musisz zrobić, to sprawdzić, jakiego, jaki zasób chcesz monitorować pod względem logów, zobaczyć, jakie dostępne tam są logi, czy w ogóle jakieś są. No i te logi, które chcesz wymienić w tym armie, no i od tego momentu możesz je zbierać. I jest tutaj bardzo fajny link, bo Tao Yang, jak dobrze pamiętam, wygenerował w sposób automatyczny wszystkie możliwe polisy, które zbierają logi w zależności od tego, jaki to jest zasób i jakie logi udostępnia. No i te wszystkie polisy, jak dobrze pamiętam, zgrupowane są w inicjatywę i streamują, ale tylko do Log Analyticsów. I to ode mnie tyle. Dzięki. Jeżeli są jakieś pytania, to chętnie odpowiem albo potem w ramach tej sesji Q and A.
Jakieś pytania mamy może na ten moment do Kamila? Okej, nie, nie słychać tak na szybko, tak oczywiście potem mamy jeszcze sesję Q and A, tak więc będzie jeszcze szansa zadać Kamilowi pytanie. Tak więc Kamil, wielkie dzięki za prezentację.
Dzięki również.